Witam na kolejnym odcinku naszego kanału Hoduj z nami. Dzisiaj jesteśmy ponownie w tuczarni Wojtka Styburskiego. Obiecałem, że po jakby zakończeniu inwestycji wrócimy tu ponownie, żeby zobaczyć, jak ostatecznie wygląda budynek. I jest ku temu okazja. Dzisiaj mamy oficjalne otwarcie tuczarni przed już zasiedleniem obiektu. Jesteśmy ponownie tutaj w Kuklinowie. Tak jak mieliśmy okazję widzieć budowę w trakcie, to dzisiaj przyszedł ten dzień, kiedy możemy już zobaczyć inwestycję ukończoną. Także serdeczne gratulacje całej tej inwestycji. Cieszę się, że możemy podejrzeć już skończoną inwestycję z wszystkimi nowinkami i próbować implementować i dzielić się tymi rozwiązaniami innymi. Także jeszcze raz gratulacje i jestem pod ogromnym wrażeniem, że to poszło tak szybko, bo my rozmawialiśmy raptem 2 miesiące temu, a dzisiaj już obiekt jest skończony z wygrodzeniami, z paszociągiem, ze wszystkim.
Dokładnie tak. Dziękuję za miłe słowa. Janusz, witam Państwa serdecznie. Rzeczywiście budowa szła niekolizyjnie. Zaczęliśmy 26 marca, a praktycznie na 15 sierpnia byliśmy gotowi. Teraz takie szczegóły jeszcze dopinaliśmy, związane naprawdę z kosmetyką, z takimi rzeczami. Tutaj dokręcaliśmy jeszcze zabawki, jakieś tam dodatkowe poidełka. Natomiast cały proces przebiegł bardzo rzetelnie i bez stresu. Dzisiaj chlewnia gotowa na przyjęcie zwierząt i za 2 dni praktycznie wykonujemy zasiedlenie już.
Właśnie miałem się zapytać, kiedy będą tutaj zwierzęta. Tak, czyli tutaj.
Tak, dokładnie za 2 dni zaczynamy produkcję. Tutaj już będziemy testować potem in vivo, czyli już bezpośrednio ze zwierzętami i będziemy obserwować cały czas i analizować wyniki produkcyjne.
Także chciałem podziękować za to, że mogłem obserwować tutaj rozwój, jak powstawał ten budynek. Jeszcze raz serdeczne podziękowania, gratulacje i żeby ten budynek spełnił oczekiwania, żeby produkcja tutaj szła pełną parą i tego życzę.
Bardzo dziękuję za miłe słowa. Jest kwestia taka, że mieliście też bardzo duży udział, bo kwestie bioasekuracyjne, chociażby ta myjka jakby do butów, to była podejrzana we Farmshopie. Doskonale się sprawdza, zainspirowała tutaj zwiedzających dzisiaj i gości, którzy przybyli na ten właściwie moment odbioru.
Dziękuję za inspirację i dziękuję bardzo za współpracę i mam nadzieję, że to jest kolejny krok w dobrej współpracy, Janusz.
Jeszcze raz. Początek. Dziękuję również.
Dziękuję. Zawsze, kiedy się przedstawiam, mówię, że jestem rolnikiem i mówię to z wielką dumą. Poszukiwałem cały czas rozwiązań z dzisiejszych czasów i takich skutecznych, które pozwolą nam bezpiecznie i w sposób optymalny produkować i hodować trzodę chlewną. Najważniejsze aspekty, które zrealizowaliśmy w tej chlewni, po pierwsze, to jest samo miejsce, gdzie lokalizujemy tą inwestycję, bo ta inwestycja, zobaczcie, powstała w polu. To jest miejsce, które ma być niekolizyjne dla sąsiadów, dla tych, którzy nas otaczają, tym, którym mogłaby rzeczywiście produkcja przeszkadzać, mógłby przeszkadzać transport, mógłby przeszkadzać zapach. To jest pierwszy aspekt. Drugi, zobaczcie, ta chlewnia, która jest właśnie w takim wykonaniu, ona wręcz chlewni nie przypomina. Tu nie ma dużych wlotów też powietrza. Tu jest to budynek, który komponuje się ze środowiskiem, z otoczeniem i nie jest wcale jakimś też wielkim konglomeratem, a jest to budynek, który ma dzisiaj zaplecze 700 metrów kwadratowych powierzchni produkcyjnej, czyli w minimalnych standardach można by tu utrzymywać 1000 zwierząt. Natomiast my chcemy iść tutaj w bardzo wysoki dobrostan i pomimo tego, że ten budynek odpowiada takiej ilości zwierząt, my będziemy tu hodować w najwyższym poziomie dobrostanu, czyli 1,5 metra na sztukę, czyli maksymalnie 450 zwierząt w jednym rzucie od warchlaka do tucznika. Bardzo mocno postawiliśmy tutaj na klimat, na otoczenie zwierząt, na ten dobrostan fizyczny, czyli wentylacja specjalnie rozbudowana, która daje nam rozwiązania dla dwóch klimatów, czyli dla zimy i dalej dla upalnego, tropikalnego lata. Jesteśmy przygotowani tutaj na schładzanie, na naprawdę klimatyzację dla zwierząt i na taki ciąg powietrza, który zagwarantuje im najwyższe warunki właśnie bytowania. Dodatkowo wyposażyliśmy się w automatyczne systemy zadawania pasz, tak żeby pasza i pojenie była bardzo precyzyjne i przede wszystkim zautomatyzowane, żeby zabezpieczała wszystkie potrzeby fizjologiczne zwierząt. Nie wspomniałem też o bardzo ważnym elemencie, którym jest zarządzanie gnojowicą. Cały budynek jest oparty na wannach gnojowych pod każdym kojcem, ja będę to prezentował za chwilę. Jest oddzielna wanna gnojowa, która w automatyczny sposób, w oparciu o sztuczną inteligencję, na zasadzie przyrostu gnojowicy będzie dokonywane spławianie w taki sposób, aby w kolejnych etapach przy czyszczeniu budynku nie było trzeba wykonywać i wykorzystywać mieszadeł, A przy tym generować bardzo dużej emisji środowiskowej. Posługujemy się wieloma badaniami, które naukowcy cały czas opracowują i szukają optymalnego dobrostanu zwierząt. I tutaj stawiamy na światło naturalne, na minimum 150 luksów dla każdego tucznika w każdym centymetrze tej chlewni. Ten system będzie wspierany inteligentnymi czujnikami, który dopiero będzie zaświecał światło sztuczne w momencie, kiedy będzie brakowało tego światła dziennego, tak żeby 8 godzin co najmniej zwierzęta miały tutaj trzoda dobrostan w oparciu o naturalne światło, ewentualnie potem trochę sztuczne. I dodatkowo po 8 godzinach załączane będzie światło czerwone, które będzie dawało nam tylko 30 luksów światła czerwonego w okresie już hibernacji, czyli nocy, po to, żeby zwierzęta mogły czuć się bezpiecznie, nie będą w ciemności, a światło czerwone dodatkowo jeszcze je uspokaja. I cały ten system klimatu, który tworzymy tutaj dla dobrostanu zwierząt, jeszcze okraszony będzie na sam koniec muzyką, która dostarczana będzie przez specjalistyczne głośniki na bazie inteligentnej też playlisty, która budowana jest na bazie utworów Mozarta i Vivaldiego z różną dynamiką rytmu i z różną barwą też, po to, żeby zwierzęta w momencie, kiedy wstają, miały energię, kiedy spożywają paszę, a potem je uspokajać także muzyką, żeby mogły też ograniczać agresję przede wszystkim i mieć jeszcze najwyższy dobrostan. Czyli w czasie rzeczywistym 24 godziny na dobę te wszystkie systemy będą wspomagać tutaj dobrostan zwierząt od gnojowicy, pojenia, żywienia, klimatu, temperatury, wilgotności, dwutlenku węgla, przez światło, muzykę i ekspercką opiekę też tutaj całej specjalistycznej kadry, którą budują weterynarze, żywieniowcy i potem obsługa, która czuwa nad zbieraniem danych i jej analizą. Mamy pomieszczenie socjalne. Pomieszczenie socjalne, jesteśmy w strefie brudnej, gdzie obsługa, pracownik wchodzi tutaj do pomieszczenia, do budynku i musi się rozebrać z całej wierzchniej odzieży. UV Box daje taką możliwość i to może nawet otworę. Zobaczcie, żeby zostawić tutaj wszystkie elementy, takie jak telefon, jak śniadanie, czy jak leki. Tu jest niezamontowana jeszcze kabina, tylko dlatego, żebyście Państwo mogli tutaj przejść. Będzie kabina Zamykana. Pracownik zostawia tutaj całą odzież, łącznie z majtkami i wchodzi, bierze prysznic zgodnie z instrukcją, czyli najpierw namacza się, mydli, myje i dopiero tutaj, kiedy wychodzi z kabiny, jest w strefie czystej. Tutaj pracownik osusza swoje ciało, zakłada majtki fermowe, zakłada dopiero odzież fermową, kombinezon i przechodzi w kroksach do pomieszczenia technicznego, gdzie dopiero zdiagnozuje, czy wszystkie systemy działają prawidłowo, nie? Czyli tu jesteśmy w pomieszczeniu technicznym, można by powiedzieć, że jesteśmy w biurze, w sercu tej chlewni. Przeszedł sobie na strefę czystą, czyli wszystko, co było poddane teraz jeszcze zabiegowi naświetlania ultrafioletowego, czyli bioasekuracji i dezynfekcji, może wyciągnąć dopiero teraz swój telefon i tym telefonem posługiwać się na fermie. Całe zarządzanie fermą odbywa się już tutaj z komputera i w komputerze mamy cały system zarządzania klimatem, czyli wentylację, schładzanie CO2 i temperaturę. Mamy także temperaturę podzieloną na strefy. Mamy także wszystko, co się dzieje na zewnątrz chlewni. Dodatkowo zarządzamy sobie wszystkimi paszami i tym, co jest w zbiornikach paszowych tutaj z tego miejsca. Wagi i to, co się dzieje już w zbiornikach i całe zużycie wpada nam bezpośrednio także do systemu AgroSystem Peak Vision. Integrujemy już wszystkie dane i w całe zużycie paszy i całe przyjście paszy z zewnątrz, czyli załadunek, jest wszystko zarejestrowane już automatycznie w systemie.
Pobór wody też?
Pobór wody też. Mamy liczniki, które liczą nam tutaj na różne strefy. Przede wszystkim mamy licznik główny, który liczy nam zużycie wody, która jest zużyta globalnie na fermie i mamy dwie grupy żywieniowe. I dodatkowo mamy jeszcze dwa podliczniki. Pierwsza grupa żywieniowa to jest prawa strona produkcyjna i lewa strona jest drugą grupą żywieniową i każda grupa żywieniowa daje nam odrębny sygnał jeszcze na zużycie wody. W związku z tym, że będziemy mogli równolegle prowadzić dwie grupy badawcze i też na bazie różnych czynników analizować zużycie wody. Nawet prozaicznie, czy ze smoczków, czy z poidełek, czy przy wykorzystaniu jakichś innych modeli, załóżmy dobrostanowych czy żywieniowych. Cały czas będziemy mogli na bieżąco monitorować globalne zużycie fermy, ale dodatkowo jeszcze zużycie grup żywieniowych. I tak samo też każda grupa żywieniowa, czyli prawa, lewa strona, jest wyposażona w odrębną analizę zużycia paszy treściwej.
Mam nadzieję, że Materiały tutaj pokazane zainspirują Was do tego, żeby postawić takie tuczarnie i takie rozwiązania stosować. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.